Pierwotną funkcją kolęd, co ciekawe, było przede wszystkim składanie życzeń. I stąd napotkać możemy nawet tak zwane kolendy wiosenne, wtedy kiedy nowy rok świętowano, wtedy kiedy odradzała się ziemia, a nie wtedy, kiedy dzień zaczynał stawać się znowu coraz dłuższy. Nawet dzisiaj, czy pozostała ta tradycja ciągnąca się jeszcze do Szczodrych Godów, wspomnianych przeze mnie wcześniej, właśnie składania życzeń i kolędowania. Dalej dzisiaj pojawiają się w grupach kolędniczych takie życzenia zrytualizowane już, jak na szczęście, na zdrowie na ten nowy rok, aby nam się darzyła kapusta i groch, ziemniaki jak pniaki, a bób jak chodaki i proso, byście gospodyni nie chodzili boso. Więc te życzenia wszystkiego dobrego, radości, one wiążą się przede wszystkim właśnie z kolędami, nie tylko wspomnienia, opowiadanie historii o Bożym Narodzeniu. W ogóle słowo szczodry przecież, szczodre gody, może nam się kojarzyć z darowywaniem prezentów i życzeniem wszystkiego najlepszego. Szczodrakami nazywa się na Kielecczyźnie na przykład prezenty, właściwie słodycze, takie bułeczki drożdżowe, które, którymi obdarowuje się kolędników, ale też najbardziej znana ukraińska kolęda przecież to również Szczedryk, napisany przez Mykołę Łeontowycza na początku dwudziestego wieku. Ale Carol of the Bells, jak kolęda ta została przyswojona językowi angielskiemu, to nie jedyny utwór z gatunku szczedriwki właśnie. Do tego gatunku należy również Oj Sywaja Taja Zozuleńka, utwór, który usłyszymy za chwilę, jeszcze nie na samym początku drugiej części koncertu, ale usłyszymy go również w wykonaniu wokalistki Sofii Kafliuk i tria jazzowego Katedry, Katedry Jazzu Akademii Muzycznej imienia Krzysztofa Pendereckiego w Krakowie. W składzie Nikita Abramenko, gitara elektryczna, Tymoteusz Huget, perkusja, Krzysztof Mysona, kontrabas. Zespół inspiruje się przede wszystkim brzmieniami ambientowymi i współczesnym jazzem nowojorskim. A wokalistka Sofia Kafliuk mieszka w Krakowie dopiero od kilku, ośmiu mniej więcej miesięcy. No nie była to planowana przeprowadzka niestety, oczywiście.
Ale już w rodzinnym Lwowie Sofia śpiewała, brała udział w konkursach. Dzisiaj w Krakowie studiuje stosunki międzynarodowe na Uniwersytecie Pedagogicznym i szczęśliwie może tutaj również właśnie w Młodzieżowym Domu Kultury rozwijać swoje pasje, zainteresowania pod kierunkiem Agnieszki Kliszczyk. Oprócz wspomnianej szczedriwki Oj sywaja taja zazuleńka z triem instrumentalnym wykona też kolendę Nebo i Zemlia, utwór nawiązujący do dzisiaj w Betlejem. Trio wystąpi również w składzie czysto instrumentalnym i tutaj nie zdradzam Państwu, jakie kolendy opracowane zostaną na jazzowo. Mam nadzieję, że obie są Państwu bardzo dobrze znane. W Polsce pod koniec osiemnastego i na początku dziewiętnastego wieku pojawiła się też bardzo charakterysty-, bardzo charakterystyczny podgatunek kolendy, kolenda narodowa. Oczywiście wiązało się to z coraz trudniejszą sytuacją Rzeczypospolitej, z rozbiorami. Najsłynniejsza z nich to pieśń o Narodzeniu Pańskim, znana dzisiaj bardziej jako Bóg się rodzi Franciszka Karpińskiego. Kończy się ona modlitwą o błogosławieństwo dla ojczyzny, o łaski właśnie dla kraju. Z kolei w czasie drugiej wojny światowej wiemy, że partyzanci na Lubelszczyźnie śpiewali takie słowa: Ty leżysz na sianku w twardym żłóbeczku, a ja sypiać muszę pod choineczką. No i trudno dzisiaj, nawet w takich pięknych i cudownych okolicznościach, nie myśleć o sytuacji wojennej w Ukrainie. Radość świąt Bożego Narodzenia nie dla wszystkich przecież będzie pełna. Kaja Prusinowska, znawczyni polskich tradycji i muzyki ludowej, pisała jednak w takich pięknych słowach o kolendach, w tekście dedykowanym zresztą uchodźcom. W sytuacji kolędniczej wielokrotnie miałam poczucie, że staję się na powrót dzieckiem. To ufnym, to psotnym, czasem bardzo smutnym, a czasem otwierającym oczy ze zdumienia, że tyle jest piękna wokół, tyle niespodzianek. Nawet jeśli w końcu odnajdywałam swoją ludzką dojrzałość, to po należycie ośpiewanym czasie kolędowym czułam się trochę dzieckiem, chcianym, kochanym i życzliwym dla innych. Myślę, że kolendy pomagają nam też zebrać siły, poczuć się bezpiecznie, okazać innym serce. Mam nadzieję, że właśnie takie wieczory jak dziś będą przymnażać pokoju, przymnażać dobra i jeśli nawet nie w świecie, to nam chociaż dadzą troszeczkę pokoju w sercu. I to oczywiście musi zdziałać muzyka. Zapraszam więc Sofię Kafliuk i trio jazzowe Katedry Jazzu Akademii Muzycznej.